Los mnie pokarał. Łada Samara. Łada Samara, brzydsza niż twoja stara. Nikt w Rosji się nie postarał, nie dałbym nawet dolara. Od odjazka. Jeszcze maska!
Łada Samara wbiła na salony dokładnie w połowie lat osiemdziesiątych i, co zaskakujące, pod względem konstrukcyjnym nie odstawała jakoś strasznie od konkurencji z tak zwanego zgniłego zachodu. Przednionapędowy hatchback z poprzecznie umieszczonym silnikiem stanowił najnowocześniejszą w tamtym czasie propozycję z krajów o centralnie sterowanej gospodarce. Jasne, dostępne były tylko gaźnikowe silniki, a jakość była typowo radziecka, ale model zażarł zupełnie nieźle i zaczął jakoś tam się sprzedawać nawet w zachodniej Europie. Na początku dostępny był tylko trzydrzwiowy hatchback na wewnętrznym rynku noszący piękną nazwę Sputnik. Po dwóch latach dołączyła wersja pięciodrzwiowa, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku pojawił się sedan na wewnętrznym rynku sprzedawany jako Forma.
Łada Forma, w niej awaria to norma.
W pozostałych krajach Forma pozostała Samarą i w sumie słusznie. Jej nomen omen forma znacznie się pogorszyła w stosunku do hatchbacka. Tak jak śpiewał Lech Janerka, była kwadratowa i potworna. Trzecia bryła sprawia wrażenie doklejonej na siłę, przez co całość stała się zwyczajnie szpetna. Ale w krajach byłego Z S R R bardzo się to spodobało, bo wiadomo, limuzyn to prestiż. Pytanie tylko, jak bardzo prestiżowa jest jakość wykonania poniżej poziomu spółdzielni pracy niewidomych. Blachy, jak to mawia bieda, który według niektórych jest moim synem, choć on sam twierdzi, że jestem jego wujkiem, są pasowane stopami. Gorzej, że jedna z tych stóp ewidentnie była szpotawa, a druga cukrzycowa. Szpary szerokości Wielkiego Kanionu są bardziej nierówne niż w przeciętnym E trzydzieści sześć spawanym z trzech egzemplarzy i przystanku P K S Wieczfnia Kościelna. Całość oczywiście gnije malowniczo, zaś jakość i odcień lakieru są klasycznie radzieckie. Nawet felgi zostały pociągnięte taką smutną farbą, która od razu kojarzy się z krajem swojego pochodzenia.
Łada Samara, zła jak represja aparat, tu rdza tam nierówna szpara.
Bum tarara. Wewnątrz jest prawie równie przaśnie co na zewnątrz. Tapicerka jest chyba z bazarowego koca, tak samo jak w następcy, czyli modelu sto dziesięć. Boczki drzwi to najprymitywniejsze możliwe wytłoczki z najtańszego istniejącego tworzywa, acz u mnie w Dafaku nie są wiele lepsze. Deska rozdzielcza jest zwyczajnie smutna, zarówno pod względem jakości wykonania, jak i stylistyki, choć ta ostatnia w zasadzie była dość typowa dla niedrogich aut z lat osiemdziesiątych. Ogólnie całość jest zwyczajnie smutna, ale estetyką nie odstaje za bardzo choćby od takiego kadeta.
Wskaźniki są czytelne, a przede wszystkim są te, które powinny być. Brakuje obrotomierza, ale na przykład mamy tutaj temperaturę cieczy chłodzącej, coś, na co nie zwróciłem dzisiaj uwagi i było śmiesznie. Mamy wskaźnik ładowania, jest no oczywiście wiadomo poziom paliwa, no i taki śmieszny wskaźnik eko. Nie chodzi tutaj o Forda, nie jaki Fi, tylko o to, czy jedziemy zużywając dwadzieścia litrów na setkę, czy trochę mniej. Przełączniki są troszeczkę antyintuicyjne i antyergonomiczne. Tutaj mamy włącznik świateł, tu się włącza pozycyjne, tutaj mijania, tutaj awaryjne, które jako że jest to Łada, to czasami mogą się przydać. Tutaj wiadomo, przeciwmgłowe, ogrzewanie tylnej szyby. Jeżeli chodzi o wentylację, no to Wiadomo, oldschoolowo wszystko rozwiązane. Jeśli chodzi o komfort siedzenia we wnętrzu Samary, no to bez zachwytów. Nie ma jakiegoś strasznego dramatu, ale no, fotel jest potwornie wysiedziany. Zapada się pod moim dosyć ciężkim tyłkiem. Oparcie też, no te sprężyny w zasadzie już tutaj nie trzymają. Dobrze, że siedzisko jest w miarę długie, więc tutaj jest przynajmniej jakiś plusik. Jeżeli chodzi o przestronność, to nie ma dramatu, ale też nie ma zachwytów. Nad głową jest sporo miejsca, więcej niż sto dziesiątce. Tak samo tutaj nie ma tego poczucia, że zaraz walniemy w krawędź przedniej szyby. Natomiast sama ergonomia siedzenia jest, no, dyskusyjna. Natomiast na duży plus jest widoczność we wszystkie strony. Tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Pamiętam z złomnikowego testu Samary, że strasznie narzekał na siadanie za samym sobą. No ja nie mam trzech metrów tak jak on, więc jakoś się mieszczę. Jest lepiej niż w sto dziesiątce. Znowu lepiej niż w sto dziesiątce. Na głowę jest, no powiedzmy, w miarę wystarczająca ilość miejsca. Na nogi bez szału, ale da się je tutaj wcisnąć. Stopy jakoś tam wchodzą pod, pod przednie siedzenie. Nie jestem zachwycony, ale usiąść się tutaj da. Da. No dobra, ale czy Bas w usztywnianym pokrowcu wejdzie do kufra? E, tak, tylko że trzeba klapę trzymać cały czas łapą, co nie ułatwia manewrowania, ale za to Bas wchodzi bez większych problemów. Proszę bardzo. Da się, da się. Karoca wiecznego niedostatku.
Po przeciwnej stronie spoczywa poprzecznie półtoralitrowy silnik o mocy siedemdziesięciu dwóch koni mechanicznych. I jest to zasadniczo ta sama konstrukcja co w późniejszej sto dziesiątce, ale tam dostała wtrysk wielopunktowy, tu zaś mamy stary dobry gaźnik. Co ciekawe, w opracowaniu jednostki pomagała ponoć firma Porsche, ale Łada jakoś nie chwali się tym, waląc napisy system Porsche gdzie popadnie.
Tak w ogóle to ta Łada potrafi zagadać nawet na bardzo słabym akumulatorze. Na zupełnie wypłaszczonym nie, co okazało się i wczoraj, i dzisiaj rano też. Natomiast była taka sytuacja, kiedy testowałem Passata, właśnie w nim zdechł akumulator. Współwłaściciel tejże Samary podjechał nią, podmieniliśmy akumulatory i Passat oczywiście na tym z Łady zagadał od razu, a Łada na ten z Passata, na którym Volkswagen nie chciał zapalać, odpaliła bez najmniejszego problemu. Dlaczego? Потому что это хорошая советская машина, никакая германская хуйня. Chcesz poczuć się staro? Drzyj co dzień Samarą.
Dobra, na pytanie, jak jeździ się Samarą, wypadałoby odpowiedzieć, że no nie szczególnie. Ale co ciekawe, w porównaniu ze sto dziesiątką wcale nie jest aż tak źle. Owszem, czuję się, że jest to no, dużo większy grat tak naprawdę, że jest to konstrukcja starsza, jeszcze bardziej przestarzała, ale przy tym wszystkim ten grat jest uczciwszy. Samara po prostu niczego nie udaje. Jest starym, przestarzałym gratem, ale wcale nie próbuje tego ukryć pod pseudonowoczesną stylistyką. Do tego, mimo jeszcze słabszej jakości wykonania we wnętrzu, budzi no, większe zaufanie tak naprawdę. Nie ma takiego poczucia, że ona zaraz się rozkraczy, że nie dojedziemy na miejsce. Owszem, były na początku problemy ze startem, ale była to wina po prostu zużytego akumulatora i tyle. Wystarczyły kabelki i hopsa. Skoro już porównujemy Samarę ze sto dziesiątką, co zresztą jest porównaniem dosyć naturalnym, przede wszystkim warto zauważyć, że mimo tej samej płyty podłogowej i teoretycznie takiego samego zawieszenia, Samara lepiej resoruje. Skąd to się bierze? Nie wiem. Jest zawieszona po prostu troszeczkę bardziej miękko. Przy tym wszystkim czuć, że Samara jest nieco lżejsza i dzięki temu nieco lepiej się rozpędza. Kolejny plus. Na plus na pewno nie można zaliczyć pracy skrzyni biegów. Praktycznie tak samo jak w sto dziesiątce wybór przełożenia jest no niemalże losowaniem. I tak, jedynka i wsteczny są tutaj tak samo blisko siebie, ale gdy do tego się przyzwyczaimy, Samarą zasadniczo da się jeździć. Nie jest to tak koszmarnie zły samochód jak sto dziesiątka, mimo że mechanicznie są bardzo do siebie zbliżone. Ciekawe na przykład, że układ kierowniczy pracuje nieco lżej niż w sto dziesiątce. Oczywiście, że tutaj też nie ma wspomagania, ale manewrowanie jest lżejsze.
Ciągiełko ssania koszmarnie ciężko chodzi. I żeby je wyłączyć, trzeba naprawdę, naprawdę mocno przycisnąć i to parę razy. Ale nie polecam. Ten silnik powinien chodzić ciągle na lekkim ssaniu, dlatego że inaczej na wolnych obrotach ma tendencję do gaśnięcia.
Oczywiście będę narzekał na to co zawsze, czyli na brak wygodnej podpórki pod lewą stopę.
Dość zabawne jest to, że kierunkowskaz zdaje się mieć wpływ na prąd ładowania.
Zwrotność, jak się okazuje, jest zupełnie nie najgorsza. Nie jest to może mistrzostwo świata, ale jak dla przednionapędówkę z poprzecznie umieszczonym silnikiem jest zupełnie nieźle. No, za to zachowanie w zakrętach, no, umówmy się, mogłoby być trochę lepsze. Samara mocno się przechyla, a jej prowadzenie raczej nawet nie stało obok czegokolwiek, co można nazwać precyzją. W zamian, jak już wspominałem, mamy tutaj naprawdę przyzwoite tłumienie nierówności, no i jak przystało na samochód radzieckiego pochodzenia, Naprawdę niezłe właściwości terenowe, zapewniane przez dość wysoki prześwit. W większości, można powiedzieć, poradzieckich terenów drogi są takie, że naprawdę dziękuję bardzo, a Samara raczej powinna sobie z niej poradzić. Tak samo jak przyzwoicie radzi sobie z mniej uczęszczanymi, wyglądającymi wręcz rzekłbym wiejsko drogami Wilanowa, gdzie momentami więcej jest dziur niż asfaltu. W takich warunkach, jadąc powiedzmy tą przepisową pięćdziesiątką, Samara naprawdę przyzwoicie sobie radzi. Powiem tak, nie chciałbym jechać nią w daleką trasę, ale żeby pokręcić się po kwadracie w ostateczności, w sumie czemu nie? Tak jak już powiedziałem i tak jak określił to sam właściciel, jest to po prostu uczciwy grat. Sprzęt, który nie próbuje udawać, że nie jest przestarzałym starym trupem. A to, co ma robić, czyli przewieźć od punktu A do punktu B i nie rozpaść się po drodze i pokonać parę terenowych przeszkód, to wszystko robi po prostu nieźle. Dlatego tak, starsza Samara jest według mnie lepszym samochodem od młodszej sto dziesiątki. A że lepszy nie zawsze oznacza dobry, wot żyzni.
Podsumowując, Samara mimo ogólnego prymitywizmu, badziewnych materiałów i parszywego montażu, pod większością względów okazała się lepsza od swojego następcy, czyli modelu sto dziesięć. Nie jest to samochód, którym chciałbym jeździć, ale gdybym z jakichś powodów musiał, byłbym w stanie to przeboleć. Niestety, przypadłość egzemplarza polegająca na konieczności trzymania go na lekkim ssaniu w połączeniu ze słabym akumulatorem, przez który wolałem nie wyłączać zbyt często silnika, i moim gapiostwem stworzyły mieszankę wybuchową i to dosłownie. Nie spojrzałem na temperaturę płynu chłodzącego, który zagotował się i wybrał wolność, pięknie strzelając korkiem. Pytanie tylko, jakie były szanse na to, że kilka chwil później na kompletne ubocze, na którym utknąłem, podjedzie Corsą sympatyczny człowiek, który akurat będzie miał płyn chłodzący w bagażniku i podzieli się nim, nawet nie chcąc za niego pieniędzy. Ogromne podziękowanie dla pana Michała, który tamtego dnia zwyczajnie uratował mój spasły zad. Podziękowania również dla adminów fanpage'y Wyrosty Ściany Wschodniej i Warszawa Inaczej za użyczenie grata, który wedle naklejki powinien służyć do nauki jazdy na Ukrainie. Oraz oczywiście wam za oglądanie. Wbijajcie na mojego Fejsa, Insta oraz na stronę w w w kropka bassdriver kropka p l. Do najbliższego!
Samara, projektu swego ofiara, spod maski unosi się para. Czas na mnie, spadam, nara. Wow, co to za miejsce? O kurde. Gdzie ja wjechałem?